Gaworski na finiszu 2019 roku jest w doskonałej dyspozycji.
Na zakończenie tego naszego starego roku 2019 odbyły się Mistrzostwa Polski w Warszawie. Broniłem w nich tytułu Mistrza Polski. Tak sobie pomyślę teraz tak troszeczkę w perspektywie czasu, od 2013 roku jestem numer 1 w Polsce, więc 7. tytuł z rzędu wywalczyłem.
To nie jedyny sukces naszego zawodnika. Gaworski ciężko trenuje, rozwija się, a to powoduje, że dołożył do mistrzostwa jeszcze jeden krążek.
Do tego jeszcze udało mi się dołożyć brązowy medal w kategorii Open, czyli wszystkie te kategorie razem ze sobą walczące. Więc no uważam, że zakończenie sezonu tegorocznego jest dosyć dobre.
Wrocławianin dzięki turniejowi mistrzowskiemu poznał też odpowiedź na pytanie, jak przygotowywać się do najważniejszych startów w sezonie, które zadecydują o olimpijskiej kwalifikacji.
Mistrzostwa Polski pokazały mi, że muszę po prostu cały czas robić bardzo dużo walk, bo walki treningowe i te na zawodach to później się przekładają w efekcie końcowych na wynik, więc no dużo walk. Treningu siłowego zbytnio zrobić nie mogę, bo to wpłynie na moje no, złe samopoczucie fizyczne, więc walki, walki, jeszcze raz walki.
Walki nie zabraknie, nie tylko tej sparingowej, również na początku roku Gaworski już szykuje się do kolejnych startów.
Zostało nam niedużo czasu do zakończenia kwalifikacji całych paraolimpijskich. W połowie lutego odbędzie się kolejny turniej Pucharu Świata w Eger na Węgrzech, gdzie będzie można dołożyć kolejne punkty do kwalifikacji. Później marzec też zaraz odbędzie się turniej w dalekim São Paulo i to będzie ostatni turniej Pucharu Świata przed Mistrzostwami Europy, które zakończą nam cały cykl kwalifikacji do Igrzysk Paralimpijskich w Tokio, więc w maju będziemy już wszystko wiedzieli.
Jak przyznaje nasz mistrz, w najbliższym czasie nie można liczyć na taryfę ulgową. Czeka go sporo pracy, a jej zwieńczeniem ma być sukces w postaci awansu na para igrzyska.
Ten sport niepełnosprawny w cudzysłowie zrobił się bardzo sprawny i jest no, sportem wyczynowym, więc trzeba walczyć do samego końca, a co najważniejsze, żeby były siły, bo jeżeli będą siły, no to jest z czym walczyć, bo jeżeli sił nie ma, no to będzie ciężko.
Liczymy jednak, że siły i forma dopiszą. Na razie w wirtualnym rankingu Gaworski ma kwalifikacje do paraolimpiady zarówno indywidualnie, jak i w drużynie. Kibice naszych siatkarek na brak emocji na pewno nie mogą narzekać. Wrocławianki grają momentami perfekcyjnie, momentami nieco gorzej i to powoduje ogromny ładunek energetyczny spotkań, w których uczestniczą. Powoli stają się specjalistkami od starć na najdłuższym z możliwych dystansów. Warto wspomnieć o ostatnim spotkaniu z udziałem drużyny Volley. Po prawie 3 godzinach rywalizacji podopieczne Wojciecha Kurczyńskiego pokonały faworyzowany Pałac Bydgoszcz 3-2. Najbliższy rywal również na pewno jest w zasięgu naszej ekipy. PTPS z Piły to drużyna, która ma podobny potencjał do Pałacu, choć u siebie ostatnio z nim przegrała 0-3. Wrocławianki mogą czuć się zmęczone. Rozegrają w końcu w 10 dni aż 4 spotkania. Starcie z PTPS-em kończy ten siatkarski maraton. Jeżeli często mówimy o braku doświadczenia w drużynie z Wrocławia, to przy regeneracji ta młodość jest największym atutem naszych siatkarek. Początek meczu VolleyWrocław PTPS Piła w niedzielę o 20:30 w hali Orbita.